Oj, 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 oj. Witam Bazylego, mojego ucznia. Jak tu grać z Bazylem? No spróbujmy tak. No spróbujmy tak. Proszę, jak ostro Bazyli gra. Czego nie, nie no Bazyli? Gramy, jakie remi? Ja z uczniami gram na wygraną. A co te Bazyli tak szybko gra? Jak on tak szybko gra, to matujemy go. O! I od razu jest miło. Jak on szybko gra. Oj, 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 oj. A, ja łapię pole E cztery. Ja zapomniałem, że białymi łapię pole E cztery. Tego to ja. A ja go nie mogę w ucho. No to tu. To tu. I tu. O, i teraz mam czyste G pięć. Ale ten mój Bazyl szybko gra. Bazyli. Na małą łapeczkę. Oj, oj, oj. Pół minuty do tyłu. I na małą łapeczkę. Przepraszam cię, Bazyli. Przepraszam. Ale z debiutem Elszada żartów nie ma. No nie no, Bazyli, ja to wygrywam, no coś ty. Jeszcze źle zagrałem z tych nerwów Bazylem.
Mam ja kostkę więcej. I wpadam. I matuję. A jak ja go zbiję? Oj, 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 oj. I tu. I tu. I tu. I tu. Tego zmachnią. Minuta do tyłu. Szaszek. Szachuś. I szachutek. Czemu on tak szybko gra? No nie nadążam. Nie ma król E pięć. I tu też nie ma. Dziękuję.